Hej, pomyślałam, że podpatrzę pomysł od Zuzki BMW i też zrobię serię z mojej przemiany. W ciągu 3 lat przytyłam 15 kilo, ale to przez stres, własną firmę czy też słabe odżywianie. Co roku próbowałam coś z tym zrobić, ale teraz, kiedy jestem bardziej świadoma i zawzięta, ma to w końcu potencjał. Na redukcji jestem od 22 sierpnia i póki co idzie mi świetnie. Minus 3 kilo w ciągu pierwszego miesiąca przy niskiej aktywności to dobry wynik. Od tego tygodnia zaczęłam też troszkę więcej się ruszać, około 10 tysięcy kroków prawie codziennie. Niestety pracuję do nocy, więc średnio z czasem, a rano nie znoszę ćwiczyć, a staram się robić wszystko w zgodzie ze sobą. Od października będzie łatwiej, bo wieczory będę miała dla siebie, więc liczę na siebie, że wlecą do tego treningi siłowe. A teraz wyniki z całego tygodnia. Liczba kroków 54 614. Zjedzone kalorie 9869, czyli 2031 kalorii mniej niż moje zapotrzebowanie. Spalone kalorie 2268. I waga. Zaczynając dietę ważyłam prawie 64 kg, zaczynając nagrywać, czyli tydzień temu w poniedziałek miałam 61,4 kg, a teraz 60,3. Był to mój piąty tydzień redukcji, zostańcie ze mną na dłużej, bo takie aktualizacje będę robić raz w tygodniu.